Okej, okay, czwarta pięćdziesiąt jeden. Jedziemy sobie właśnie na poranne treningi. To jakoś mnie przeraża. Niby iPhony z iPhony, a, a gdzieś tam to zaszumiałe jest. Dobra, mniejsza o to. Kamerę trzeba sprawić porządną i, i będzie montowane. Eee, a więc tak, co dzisiaj? Godzinne cardio zrobione standardowo, resztę zrobię później w ciągu dnia. Eee, przy wyjściu, <laughs> przy wyjściu zawsze mam zwyczaj, że idę do, do żony, dać jej buziaczka, miłego dnia, wiadomo, bla bla. Eee, a ona do mnie dzisiaj takim zaspanym głosem: patrz, jak słodko śpię, nie budź mnie, idź już pa. <laughs> Standardzik, nie? A w ogóle najlepszym mistrzem jest zawsze młody. Zawsze jak do niego rano wchodzę, mu dać buziaka, ee, jakby przy, przywitać go, pożegnać się, życzyć miłego dnia w szkole. Standardowo gdzieś jest poduszka. Przy łóżku, za łóżkiem, obok łóżka, na biurku. To jest po prostu, mam wrażenie, że ta poduszka ma inne przeznaczenie niż... Ogólnie powiem Wam, że już się powoli nie mogę doczekać, bo w niedzielę jest planowana jakby już e, planowane rozpoczęcie jakby znowu nadwyżki kalorycznej, gdzieś tam, żeby delikatnie jeszcze podrosnąć przed, przed prepem i całkiem, całkiem jest to wyczekiwany moment u mnie. Troszeczkę więcej jedzonka, wiadomo, więcej mocy na treningu, pewnie dostanę jakiś nowy protokół treningowy, więc będzie się działo. Oczywiście wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. W niedzielę Wam może wrzucę jakiś e, screen z raportu, jak to wygląda obecnie, przy, przy jakiej wadze. E, o ile się gdzieś tam ogolę i o, o, o ile żona, żona mi <laughs> ogoli plecy, bo inaczej będzie w internecie wiocha, mi to później scenzurują <laughs> i zablokują kanał, więc trzeba się do niej uśmiechnąć przy weekendzie. Dobra, posiłeczek zjedzony i chciałem się podzielić taką refleksją, którą zauważyłem ostatnio u nas na siłowni. Pewnie u Was, gdzie ćwiczycie, też jesteście w stanie to zauważyć, że troszeczkę jakby trend, moda żywieniowo-treningowa idzie chyba nie do końca w tą stronę. Teraz każdy po prostu jest, że tak powiem, na tym hypie takich produktów żywieniowych, takich wiecie, premium, jakieś puddingi, jakieś powiedzmy te przetwor- półprzetworzone produkty, płateczki, nie płateczki. E, oczywiście raz na jakiś czas też, też gdzieś tam stosuję, e, że tak powiem, taką alternatywę. Aczkolwiek jak chodzi o podopiecznych, to też sugeruję, żeby to była alternatywa taka e, niecodzienna, że tak powiem, nie, nie produkt, na którym bazujemy. No, Po prostu zwyczajnie w świecie jest to też prze-, przetworzone. Jakiś gdzieś tam, wiesz, jeden z drugim widział na vlogu, że jakiś kulturysta gdzieś tam wcina sobie żelki około treningowo, bo musi zadbać o podaż szybko przyswajalnej, że tak powiem, formy cukru, bo nie wiem, stosuje chociażby insulinę około treningowo. Po czym widzę na siłowni szesnastolatków, czy siedemnastolatków, czy nawet młodszych, którzy też gdzieś tam ładują te żelki czy coś. No zakładam, że oni raczej nie używają <laughs> jeszcze około treningowo insuliny, a jak używają, no to pora się zastanowić yy, z punktu widzenia rodzica, yy, co się dzieje z naszymi dziećmi, że, że taka szajba gdzieś tam idzie. Yy, wracając do tematu, używając, nie używając jakichś środków, suplementów, cokolwiek, no kurde, miejmy zawsze swoje zdanie na temat trendów. Teraz widzimy jakby tą strefę mocno, że tak powiem, treningową, taką e, adaptacja, wzorzec ruchowy, aktywacja, chuje, muje, dzikie węże. E, ludzie przychodzą na siłownię, e, jakby owijają kostki, kolana, łokcie, nadgarstki. Ja wiadomo, jakby te przyrządy powstały w określonym celu. Jakby sam korzystam z neoprenów w jakimś większym bądź mniejszym stopniu, ale no kurczę, mam też troszeczkę tego stażu i troszeczkę ty, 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 tych talerzy, że tak powiem, żeliwnych poprzerzucałem. Natomiast gdy widzę, że przychodzi sobie gościu, pan X, aktywacja, rolowanie, aktywne bioderko, miednica, a to, tamto, siamto, super, że robisz takie rzeczy, człowieku, ekstra, ale chłopie, ty na gryf wkładasz pięćdziesiąt pięć i pół kilogramów, e, po czym stary robisz dwa przysiady, po czym wszystkie te neopreny zdejmujesz, po czym kurde zapisujesz sobie w zeszycie, że zrobiłeś pięćdziesiąt pięć i pół kilograma na stare półtora raza z pomocą i kończysz trening, bo chłopie, bo się przetrenujesz, bo zrobisz jedno ćwiczenie, seria robocza tylko jedna i jakby zapominacie o tej jednej ważnej rzeczy. Jakby macie dopięte plany, nowe, z tempem, z odpowiednim tętnem człowieku, z ilością serii, z objętość się zgadza, jakieś R I R, R A R, jakby wchodzicie w tę skalę, w tą nomenklaturę, której nie do końca prawdopodobnie rozumiecie. Żywieniowo płateczki, e, jakieś e, klopsiki, jakieś kurwa sosiki, jakieś kurde e, pierdoły. A gdzie zapierdalanie? <laughs> Jakby żaden z was się jeszcze na treningu nie zmęczy, nie zrobił nic do upadku mięśniowego. Jakby e, zawsze się śmieję, że większość e, ludzi, którzy mają takie podejście żywieniowo-treningowe, są jak Rocky, e, czyli jak legendarny aktor Stallone, ponieważ mijają lata, a wyglądają ciągle tak samo i <laughs> w żadnym stopniu nie odbierajcie tego jako komplement. <laughs> E, Także dajcie znać Wy, czy na siłowni widzicie takie trendy, czy co sądzicie na ten temat, czy Waszym zdaniem jest to jakiś przełom i pozwoli nam to pójść do przodu, czy, czy raczej e, cyfryzacja pomogła nam, żeby troszeczkę zrobić e, krok wstecz od ciężkiej pracy i, i gdzieś tam publikowanie materiałów, że dbamy o jakby regenerację i wszystko optymalne związane z treningiem e, zawładnie już, że tak powiem, e, naszym fitnessowym półświatkiem. <laughs>
No i tak, co by tu wybrać jutro do jedzonka? Kurczak, kurcz, kurde, wiecie co? Hmm, chyba wezmę kurczaka.